Witamy w kolejnej już odsłonie naszego konkursu o historii miasta Przemyśla. Podobnie w salach Muzeum Historii Miasta w Przemyskim Rynku. I dzisiaj będziemy sobie opowiadać o bardziej tragicznych losach Przemyśla. O mieście, o którego mury rozbijały się kolejne wojska najeźdźców, tych, którzy chcieli zdobyć to miasto, które w czasach późniejszych zostało nazwane twierdzą. Kolejne pytanie brzmi następująco. Jakie wojska pod, i pod czyim dowództwem oblegały miasto w wieku siedemnastym i nie zdobyły tego miasta?
Znajdujemy się w kościele klasztoru Ojców Franciszkanów w Przemyślu. W prawej nawie znajduje się fresk ukazujący nam scenę wymordowania Ojców Franciszkanów tegoż właśnie klasztoru. Pytanie brzmi, w którym roku scena, którą mamy zamieszczoną na tym fresku, miała miejsce? Pytanie drugie, kto dokonał wtedy tego mordu? I pytanie trzecie, czy Przemyśl oraz ziemia przemyska podejmowała jakąkolwiek próbę obrony przed tym najazdem?